Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie LazuroweWybrzeże.pl. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji.
Podcast Życie we Francji. Prowadzący Tomasz Bobrowski.
Bonjour, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Tomasz Bobrowski, a to jest już 91. odcinek mojego podcastu Życie we Francji. W tym odcinku opowiem wam troszkę o tym, jak Francuzi reagują na krytykę. A to dlatego, że od jakiegoś czasu już wspominam w różnych odcinkach, że Francuzi zaczęli mnie bardziej irytować i że mam z nimi więcej problemów niż, mam wrażenie, kilka lat temu. A przypominam, że mieszkam we Francji już praktycznie 11 lat. No i właśnie w tym odcinku troszkę rozwinę ten wątek. Przygotowałem trzy różne sytuacje, gdzie była krytyka pracy Francuza i ich odpowiedzi. Jestem ciekaw waszego zdania na ten temat. Ale uwaga, uwaga, zanim zaczniemy ten odcinek, to jednak muszę zwrócić uwagę, że w tym odcinku będą negatywne informacje i one wynikają z moich doświadczeń. I proszę pamiętajcie, że na każde takie negatywne doświadczenie ja zawsze mogę znaleźć co najmniej trzy pozytywne. Także mam prośbę, żebyście nie przenosili tych informacji na wszystkich Francuzów i pamiętali, że każdy ma inne doświadczenia. Także ten odcinek trzeba troszkę traktować na pewno z przymrużeniem oka, chociaż sytuacje będą oczywiście prawdziwe. No i ponieważ zdecydowałem się na taki odcinek, to jednak to też mam takie poczucie wewnętrzne, że po prostu te sytuacje się nasilają. Ja mam coraz więcej właśnie w ostatnich miesiącach jakichś takich konfliktów z Francuzami. Nie wiem czemu. Koleżanka mi mówi, że ja przyciągam takie negatywne <laughs> sytuacje, a to mnie zawsze trochę zastanawia, czemu mi się to wszystko przytrafia, bo ja naprawdę staram się, szczególnie od kiedy jestem twórcą internetowym, staram się rozumieć ludzi, którzy sami coś robią, właśnie tworzą powiedzmy i w ogóle ludzi pracujących, bo każda praca jest trudna, nie oszukujmy się, i męcząca. No i staram się też, żeby te moje opinie zawsze były wyważone. Staram się zawsze postawić po tej drugiej stronie, nie zawsze mi to pewnie wychodzi, jak wszystkim, ale się staram. No i właśnie, zobaczycie zaraz, co z tego wszystkiego wynika. Także zapraszam do wysłuchania tego odcinka.
Podcast Życie we Francji.
Na początku, zanim przedstawię pierwszą sytuację, to od razu muszę dodać, że całkiem niedawno, dosłownie kilka dni przed nagraniem tego odcinka, kiedy już miałem w głowie ułożony scenariusz, przeglądałem sobie TikToka i tam zauważyłem fragment odcinka Kuchennych Rewolucji z Magdą Gessler. Wyszukałem sobie, że był to odcinek z sezonu 26, w ogóle jestem w szoku, że tam tyle sezonów jest, z 2023 roku i chodziło o krakowską restaurację Voilà, czyli francuską. Ja nie widziałem tego odcinka niestety, ale jak tylko ten fragment zobaczyłem z tą panią, nie wiem, czy z właścicielką, czy tam po prostu gotuje, szefem kuchni jest, ale no to było niesamowite. Ja się poczułem jak we Francji, od razu jak we Francji i nie dlatego, że tam jakieś francuskie jedzenie serwują, tylko jak widziałem zachowanie tej pani, której Magda Gessler mówiła, że no to nie smakuje, to niedobre, to nie tak, a ta pani absolutnie nie dopuszczała w ogóle tej krytyki do siebie, absolutnie. Mówiła, że przecież ona tyle lat we Francji mieszka, że tam na nią czekają, że Magda się czepia, bo musi się czepiać. No generalnie ona była najlepsza i w ogóle o co tu chodzi? A to, że zgłosili się do kuchennych rewolucji, bo nie mają pewnie klientów, nie wiem, nie oglądałem, tak zakładam, to zupełnie inna historia, nie? No absurdalne, ale naprawdę poczułem się jak we Francji. Jakbym widział te francuskie konflikty, gdzie właśnie, i to wam zaraz jeszcze rozwinę, że gdzie Francuzi nie znoszą krytyki, absolutnie nie znoszą krytyki, a już nie daj Boże skrytykujecie osobę pracującą. W sytuacji konfliktu moim zdaniem u nich się natychmiast ujawnia ich ogromne ego i takie przekonanie o ich nieomylności i o byciu najlepszym. No już szczególnie skoro na przykład jakiś mają właśnie dyplom czy certyfikat, no to znają się i koniec. I to nie ma pola do jakiejś dyskusji. Przecież oni coś, co robią na podstawie wykształcenia, to dyplomu, no nie mogą tego robić źle. No i mam jeszcze takie wrażenie, że w ogóle myślę, że skoro w ogóle pracują, stawiają się w pracy, no to jakby no muszą to robić najlepiej, prawda? I bez błędu, no bo to w końcu robią na co dzień, więc nie ma tu pola do żadnego błędu i do żadnej <laughs> krytyki. No i jakie mam przykłady? Przygotowałem trzy przykłady. Pierwszy będzie o restauracji, drugi będzie o sytuacji sklepowej i trzeci będzie o obsłudze administracyjnej mojej firmy, ale to nie będzie w żadnym razie na styku z jakimś urzędem, nie, to z prywatną firmą.
Podcast Życie we Francji.
Przykład pierwszy. Restauracja. No i żeby dać wam trochę kontekst, pracowałem swego czasu nad przewodnikiem kulinarnym po Nicei, który zresztą zbiera dobre noty, bardzo mnie to cieszy. Tam jest około 60 restauracji. Wszystkie oczywiście sam odwiedziłem. Nie wszystkie odwiedzone tam umieściłem, bo uważam, że nie wszystkie na to zasługiwały. I tam polecam w tym przewodniku wam miejsca, w których warto zjeść i wiem, że jecie w tych miejscach i zawsze jesteście zadowoleni, co mnie bardzo cieszy.
No i byłem w takiej jednej restauracji, która miała fantastyczne opinie. Znajduje się w centrum Nicei i no poszedłem to sprawdzić. W ogóle miała opinię za wystrój lokalu. Nie będę zdradzał, o co chodzi, żeby nie sugerować, nie chcę jakby wskazywać konkretnego miejsca w tym odcinku. Sprawy te, powiedzmy, uważam za zakończone, tych komentarzy negatywnych, tylko wam bez podawania szczegółów tutaj przytoczę. No, lokal nie okazał się jakimś fajnym wystrojem, uważam, że był to śmietnik po prostu. Wyglądało, jakby ktoś ze śmieci różne rzeczy zrobił, no ale dobra, to już zostawmy kwestię gustu. Natomiast jedzenie, no zjadłem. Zjadłem i zostawiłem 2 gwiazdki na 5 w Google. Napisałem, że pracuję nad przewodnikiem, że już nie pamiętam, co napisałem, ale no, na pewno wspomniałem, że pracuję nad tym przewodnikiem, bo pan się odniósł do tego w komentarzu, pan, czyli właściciel. <laughs> Zaraz wam przeczytam ten komentarz. Już pomijam, absolutnie pomijam. Ja nawet nie pisałem tego w komentarzu. Miałem włosa w daniu i zrobiłem zdjęcie nawet tego, więc mam to na zdjęciu, ale tego nie wykorzystałem, nie wspomniałem o tym, pominąłem. To się może zdarzyć. To się może zdarzyć. Mówię o tym dlatego, że akurat pan w komentarzu o włosach też nawiązał, co mnie bawiło. A sama restauracja ma niesamowite opinie, ale jak sobie pamiętajcie, zawsze trzeba zerkać na opinie negatywne, również sobie przefiltrować, bo moim zdaniem tam jest najwięcej prawdy. Oczywiście tam mogą być różni frustraci i szaleńcy, wiadomo, ale jak sobie zawsze robię tak, że filtruję po negatywnych opiniach, czy to właśnie restauracje, czy to hotele, i jednak zaryzykuję, bo ma dużo pozytywnych, to potem się okazuje, że ja mogę potwierdzić i zwykle myślę tak samo jak te osoby, które dały negatywne opinie, których zwykle jest dużo mniej. Nie wiem, z czego to wynika, ale no tak jest. No i ta restauracja w zasadzie ma kilka dań, ze 3 dania. Od lat zawsze to samo, oni po prostu mają to samo. To nie jest moim zdaniem świeże, to moim zdaniem nie jest dobre, nie polecałem tego miejsca, no ale to już zostawmy. Kontekst już trochę znacie. I teraz odpowiedź, no bo oczywiście odcinek jest o tym, jak Francuzi reagują na krytykę. Więc odpowiedź pana pod moim komentarzem w Google, przetłumaczona na język polski, trochę skrócona, tam było więcej wątków, nie będę tego wszystkiego tłumaczył. Uwaga. Dziś w południe światowej sławy, a właściwie nieznany przewodnik kulinarny Tomasz Bobrowski przyszedł na obiad do mojej restauracji. Ten człowiek, który rozdaje jedną lub dwie gwiazdki 80% restauratorom, to nieprawda, wychodzi w świat, by drażnić ludzi, oceniając wszystko i wszystkich. Czasami znajdzie włos w zupie, czasem narzeka na niemiłą usługę. Jednym słowem człowiek, który nie ma pojęcia o kuchni francuskiej, a mimo to pozwala sobie na ocenianie. Dwie gwiazdki? Na szczęście ten pan nie jest prawdziwym sędzią, bo inaczej wszyscy dostaliby po 30 lat więzienia albo dożywocie. Pan Bobrowski pracuje nad jakimś przewodnikiem kulinarnym po Nicei. Ha, ha, ha. Wydrukuję tę recenzję i powieszę na drzwiach mojej restauracji.
To zbyt zabawne. Ten człowiek myśli, że jest jak Gault Millau, czyli to taki przewodnik kulinarny francuski. Wstyd, że nie szanuje pracy innych. Wiedz, że nie chcę być w żadnym przewodniku, bo moja restauracja jest zbyt mała, by przyjąć tłumy, a każdego wieczoru i tak mam pełno ludzi czekających na stolik. No cóż, panie klaunie, niebo cię ukarze za tyle złośliwości wobec restauratorów. Żegnaj, okropny człowieku. No. <laughs> Za to ja mu dałem 2 gwiazdki na 5, ale jak to przeczytałem, to dałem mu jedną. <laughs> A to już trochę ze względu na to, że po prostu nie lubię bezczelności w obsłudze klienta. Sam pracowałem wiele lat w obsłudze klienta. Zaczynałem od szeregowego pracownika, skończyłem jako menadżer i no, nie było możliwości, żeby tak w moim biurze, żeby tak odpowiadać klientom, nawet tym najtrudniejszym i najgorszym. Kontekst, odpowiedź. Tu macie pierwszą sytuację, restauracja. Druga sytuacja, sklep. To nie będzie sklep spożywczy. Znowu potrzebny kontekst. Kontekst jest następujący. Mrówki faraona, moi drodzy. Na szczęście w mieszkaniu, w którym mieszkam, w Nicei, nie mam żadnych takich problemów typu jakieś karaluchy i inne rzeczy, ale przez krótki okres pojawiły się mrówki faraona. Zakładam, że to były mrówki faraona, jak udało mi się ustalić. Więc chciałem oczywiście sobie z tym problemem poradzić. Znalazłem sklep profesjonalny, takie miejsce w Nicei, gdzie właśnie oni rozwiązują problem, mają wszystkie takie środki i tak dalej na robactwo i inne rzeczy. No i tam poszedłem. Przygotowałem się językowo, znalazłem, jak jest ten typ mrówek po francusku. Miałem zdjęcie, pokazałem pani, która stała za ladą. I zaznaczam, że to było miejsce profesjonalne, to nie był jakiś przypadkowy sklep ogrodniczy czy cokolwiek. To było profesjonalne miejsce z takimi właśnie środkami. Pani stwierdziła, że ona nie wie, co to za mrówki. No ona nie wie, co to za mrówki i nie może mi pomóc. I może powinienem poszukać w sklepie ogrodniczym. Dodam, że ja wcześniej sprawdziłem, że mrówki faraona są jednym z najbardziej typowych gatunków mrówek i one są bardzo popularne niestety. Kto miał ten wie, że to żadna zabawa, bo one potrafią poważnie ranić, więc trzeba na nie uważać, trzeba je wytępić. No i pani stwierdziła, że nie wie, co to za mrówki. Ja byłem w szoku. <laughs> Ja byłem w szoku, bo naprawdę czytam wszędzie, że są bardzo popularne. Pani stwierdziła, że nie wie, co mi dać i może w sklepie ogrodniczym. No więc ja zostawiłem oczywiście negatywną opinię, bo no jakby poszedłem do specjalistów, a pani mi powiedziała, że nie zna jednego z najpopularniejszych typu mrówek i ona mi nie może pomóc. I ona mi odsyła do ogrodniczego. Dodam, że ja w ogrodniczym byłem, ja tam kupiłem wszystko, co mieli, nic nie pomogło, więc wtedy właśnie stwierdziłem, że no pójdę do profesjonalistów, zapłacę więcej, ale to będzie zrobione, nie? No i tak się skończyło. Więc to jest kontekst. Jaka jest odpowiedź sklepu?
Szanowny panie, wydaje się, że doszło do nieporozumienia. Prawdopodobnie doradzono panu żel, który działa bardzo skutecznie pod warunkiem prawidłowego zastosowania. Jeśli jednak szukał pan trującego proszku na mrówki, bardzo niebezpiecznego dla zwierząt, możliwe, że zasugerowano panu wizytę w sklepie ogrodniczym. Czasami, gdy czegoś nie rozumiemy w pełni, możemy odczuwać negatywne emocje. Przejrzałem pana opinię z 2 gwiazdkami o Muzeum Sztuki Współczesnej w Nicei i możliwe, że również tam zrozumienie artystycznego przekazu było trudne. Podobnie z pana oceną jednej gwiazdki dla Times Square w Nowym Jorku. Być może trudno pojąć, że miliony osób spędzają tam miłe chwile, podczas gdy pana doświadczenie było odmienne. Zobaczcie, ile oni sobie zadają trudu, żeby odpowiedzieć w taki zgryźliwy sposób. Times Square uważam jest obrzydliwym <laughs> miejscem, tam nie ma kompletnie nic. Dałem jedną gwiazdkę, napisałem komentarz, że to jest najgorsze miejsce w Nowym Jorku. Mam do tego prawo, prawda? Muzeum Sztuki Współczesnej w Nicei. Nie doceniam tej sztuki, absolutnie nie. Dałem 2 gwiazdki na 5, mam do tego prawo. Ale czy oni jako właściciele biznesu <laughs> mają prawo do takiej opinii? Ja uważam, że nie. Jako wieloletni pracownik obsługi klienta i moi klienci takich opinii nie dostaną nigdy, nawet ci najgorsi, nie pozwolę sobie na to. A Francuzi sobie pozwalają, jak widzicie. No to trzeci, ostatni przykład. Ten przykład jest dla mnie najtrudniejszy, bo ta sprawa się toczy. Od razu dodam, że tu nie będzie odpowiedź do mnie, no nie będzie odpowiedź na mój komentarz. No, ta odpowiedź zresztą będzie nawet dość zabawna, uważam, ciekawa. Natomiast ta sprawa jest najtrudniejsza dla mnie, bo się toczy i prawdopodobnie będzie to moja pierwsza w życiu sprawa związana z moją działalnością biznesową, gdzie trafi do sądu, między innymi również za mój bardzo ogólny, prosty komentarz z jedną gwiazdką na 5 dla tego biznesu, ale także za to, że nie chcę zapłacić, ja nie chcę zapłacić faktury. Otóż tak króciutko kontekst. Pani prowadziła mój adres i firmowy i po prostu wypowiedziała umowę. Dla mnie okej, zmieniłem adres, mam nową firmę, ale pani mnie cały czas fakturuje, twierdzi, że ja nie wypowiedziałem umowy. <laughs> No więc ta sprawa się toczy. I nie jestem jedynym jej byłym klientem z tym problemem, jest nas więcej, więc no, zobaczymy, jak to się skończy. To tylko kontekst. Dodam od razu, że ta pani do mnie zadzwoniła. Zadzwoniła do mnie i to ja byłem zaskoczony niesamowicie, ponieważ jeżeli ja wam mówię, że Francuzi mają niesamowicie ogromne ego, to teraz mam dla was najlepszy tego przykład. Pamiętajcie, że sprawa toczy się o to, że ja pani nie chcę zapłacić, więc są jakieś pieniądze tutaj na stole, których pani nie zarobi, póki jej nie zapłacę, a ja tego nie chcę zrobić. Więc ona raczej powinna, prawda, ze mną dyskutować o tym, dlaczego nie chcę zapłacić i jak ona może te pieniądze ode mnie pozyskać. I to jest temat tutaj naszego problemu. Natomiast ja pani odpisałem w mailu, że nie będę z nią współpracował, bo firma jest nieprofesjonalna. To tak w skrócie, bo to długa sprawa.
I pani do mnie zadzwoniła. Nie zapytała o te pieniądze. Pani w pierwszym zdaniu zapytała, dlaczego ja twierdzę, że jej firma jest nieprofesjonalna. Przecież my się nie znamy. Więc jak ja to <laughs> usłyszałem, to się zacząłem śmiać. Pomyślałem sobie, jak duże trzeba mieć ego i jak bardzo ich boli ta krytyka, że tu już zupełnie nie było problemu z pieniędzmi, których ja nie chcę zapłacić. Tu był problem z tym, że ja się ośmieliłem napisać, że pani jest nieprofesjonalna, czy też jej firma jest nieprofesjonalna. To jest dla niej największy ból i największy problem. Nawet w mailu mnie właśnie strasząc sądem, czy tam jakąś sprawą, bardziej zwracała uwagę na negatywną opinię niż w ogóle na to, że ja nie chcę zapłacić faktury. <laughs> Teraz się śmieję, ale to sprawa dużo stresu u mnie powoduje, bo ona się toczy. Przed nami arbitraż, no zobaczymy, jak to się będzie działo. No i teraz odpowiedź. Odpowiedź tej pani do jednej z klientek. Jak wspomniałem, jest nas więcej, takich potencjalnie poszkodowanych. I ta odpowiedź dla mnie jest dość zabawna, więc ją wam przytoczę. Szanowna pani, oprócz obrażania i oczerniania osób, których pani nie zna, wykazuje się pani skrajną agresją. Cieszę się, że nie mogę pani zaliczyć do grona moich klientów. Od kilku dni nęka mnie pani i wylewa swoje jady oraz frustracje, również poprzez swoją opinię. Jednak nikt się na to nie nabiera. Mam nadzieję, że rozumie pani, dlaczego nie może pani należeć do mojej klienteli, która jest niezwykle sympatyczna. Negatywna energia, którą pani emanuje, nie przynosi chluby pani sklepowi ezoterycznemu. Może jednak mogłaby pani przygotować sobie eliksir życzliwości i dobroci, aby się uspokoić. Taka to historia, moi drodzy, takie to odpowiedzi. Tak jak mówiłem, ostatnia sprawa, najtrudniejsza dla mnie, akurat ma taką dość najzabawniejszą odpowiedź. Trochę trudno się do niej przyczepić, ona jest całkiem elokwentna, prawda, i nawet zabawna, ale no, sprawa jest dość trudna. Także to tyle w temacie krótkim, jak Francuzi reagują na krytykę. Mam dużo więcej takich przykładów, ale też nie chcę was zarzucać tymi sprawami. Chcę wam tylko zasygnalizować, jak to może wyglądać. I chcę was też zapytać, jakie są wasze doświadczenia z Francuzami, z francuskimi firmami, jeżeli macie takie kontakty, czy to mieszkacie we Francji, czy to po prostu może współpracujecie, a może jak to wygląda w Polsce, bo zawsze mnie to ciekawi, interesuje, jaka sytuacja jest w Polsce w tym temacie. Także zapraszam do komentowania tam, gdzie słuchacie. Ja te komentarze czytam, przeglądam i jestem za wszystkie bardzo wdzięczny. Tak samo jestem wdzięczny za wysłuchanie tego odcinka. Bardzo serdecznie dziękuję. Był to 91. odcinek mojego podcastu Życie we Francji. Ja się nazywam Tomasz Bobrowski i życzę Wam miłego dnia oraz mówię do usłyszenia.
To był podcast Życie we Francji.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle przypominam, że przydatne informacje znajdziesz na moim blogu lazurowyprzewodnik.pl, a także na stronie Prowansja.pl. Zapraszam też do obserwowania życia we Francji na Instagramie, profil Lazurowy Przewodnik. A bientôt, Tomasz Bobrowski. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowewybrzeże.pl.